O, z każdej strony musi, o, i teraz tu, pyk.
O, nice.
O, i pięknie, no i teraz to samo z tym. Tak samo, tak samo to działa na gumkach. No i ślicznie. No i teraz jeszcze prześcieradełko, tak? Nie wkładaj, bo i tak będziesz musiał trochę wyjmować, bo jeszcze prześcieradło. Tam masz prześcieradło z tyłu, tak? Na gumce. Też elegancko. Przeszkolenie do zawodu. <laughs> No i prawie się udało. Pięknie. Teraz bierzemy poduszkę. Albo kołdrę, jak wolisz. Może od kołdry zacznij, bo to dłużej potrwa.
To jest jakaś grub, grubsza instrukcja, grubszy instruktor, co?
Nie, no tak, no. Nie można spać bez tego, tak?
A to, to na ten założyć, tak?
Tak, zakładaj.
Nice one.
Ręcznik masz też, tak?
Tak, proszę pana.
Kąpiemy się codziennie.
Tak.
Masz żel pod prysznic? Jak nie masz, to ja ci dam.
E, poproszę. Poproszę.
Okej. Mam tutaj jakiś ten, co ludzie zostawili. Przyda się. No z kołdrą to będziesz miał największy problem. Tak przypuszczam. No i dobra. Co tu mamy?
Hmm. Piękna pościel, proszę pana.
Gorzej z założeniem, nie?
Cholera.
O, to jest dobre posunięcie. Teraz weź sobie, nie, nie tak. Weź sobie zwinę dwa rogi.
Aha, no to, to, to akurat wiem.
No i w jeden róg, później w drugi. O, uważaj, bo tam już w jakieś jedzenie idzie.
O kurka. Szkoda, szkoda zawrócić, nie?
No nie można, nie można. Jeszcze takie czasy nie nastały. Jakieś tkaniny mają już robić takie nie, nie brudzące, bo wszelkiego rodzaju wanisze, wanisze,
Może pan pomóc? Może pan pomóc jednego, jeden róg wziąć, bo tutaj...
No dawaj, dawaj, no to, to za tylko kołdry.
Ale tutaj muszę po, po, pomóc, żeby, żeby rozciągnąć.
Kołdry nie potrafisz zrobić sam.
Jeśli... No bo cholera.
Dawaj, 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 ja ci tu nic nie będę pomagał. To masz się uczyć.
Ha, ha, ha. Dobra.
Pyk, pyk, pyk. Tutaj teraz złap.
Nice, got it.
<laughs> Jakoś, jakoś to będzie. Przynajmniej będzie w, op w opakowaniu, tak? No i dobra. Mission complete. <laughs> I tak masz spać codziennie, ładnie wykąpany.
Impossible. Wow.
Pastę do zębów chcesz? Masz. Mam dla ciebie, nawet znalazłem pastę do zębów.
O! Jak w hotelu.
Proszę ten chleb teraz powyrzucać.
Tak, tak, proszę pani, pana.
To wszystko.
Dla gołębi.
No to dla gołębi, no to właśnie, no właśnie.
A, a dzisiaj jest e, Wszystkich Świętych, pierwszy?
Ale tutaj teraz na stole robimy porządek.
Tak, oczywiście.
Bajzel. Wszystko z tego stołu i znowu będzie potrzebna zmiotka.
Niekoniecznie.
Niekoniecznie.
I ten chleb, żeby też tak nie leżał tutaj miesiąc, miesiąc czasu, tylko tak.
A, bo szczury, tak? A można wyrzucić przez okno od razu?
No przez okno to nie, ale weź, weź go i po prostu wyrzucisz przy śmietniku, tak? Czy gołębie jakieś, ptaszki zjedzą sobie. Nie wiem, nawet węchu nie mam, ale pewnie tu troszeczkę smrodek jest. Psikniemy ci, żebyś się lepiej psychicznie czuł. Komfort psychiczny jest najważniejszy, prawda? Nie? No bierz tą zmiotkę i z tego stołu normalnie zmiotkuj. Ten to ja do domu biorę. O, mam dla ciebie żel pod prysznic już. Proszę bardzo. Widzisz, jak ja cię zaopatruję? Dobry człowiek, prawda? Dobrych ludzi trzeba szanować.